Mam jednego brata. Skurwysyna.
Czemu tak o nim mówisz?
Bo bym go zabił. Gdybyś mi dał nóż, to bym skurwysyna go zrobił.
Ale masz jakiś uraz do swojego brata, tak?
Mam. Zajebałbym go.
Co się takiego stało, że właśnie tak o nim mówisz?
Nieważne. Za dużo bólu przeszłem wszystkiego. Jak byłem młody, to mnie napierdalał non stop. Jak w bęben. Tylko mnie tłukł.
Bił cię bez powodu, tak?
No jak? Mama nie wiedziała, już czaszkę dostałem. Chujowo się urodziłem.